To moja piosenka. To jest to, to jest PSG, to jest to, to jest PSG. Messi, Neymar i Mbappé to jest to. Messi, Mbappé, Neymar. To jest PSG, Paris Saint-Germain. To jest to, to jest to, Kylian Mbappé. Najlepszy młody gracz, o, o, o. Najlepszy młody gracz, o, o, o. Strzela gole jak na zawołanie. To jest też Messi i Mbappé. O, o. To jest to. To jest Messi i Mbappé, to jest Messi. Team nie do zatrzymania. Messi, teraz Messi, Messi, Messi to jest to. PSG, Barca, Nob. To jest to, napastnik skrzydłowy, to, o, o, to jest Neymar, Neymar, Neymarek, Neymar to jest piłkarz jak dribbling, to, o, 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 o. Kylian Mbappé i Messi i Neymar i Hakimi i Van Donnarumma i też wszyscy PSG, Paris. To jest Francja, to jest Francja, to też jest mami, to jest Francja, to jest Francja, to Messi, Mbappé, Neymar i Hakimi i Donnarumma. To jest, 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 to jest PSG.